Cześć, witam was na super dużym przybliżeniu po całym tygodniu mojej nieobecności. Dobra, <laughs> może nie po tygodniu, trochę dłużej zajęło mi to, ale yy, weźmy, dajmy na to, że mi się na przykład, nie wiem, mikrofon zepsuło. Dwa miesiące go nie miałem i tyle. Po świętach dostałem, no i wracamy! Tak, to nie jest ważne. Nieważne jest ile nie było, ważne jest tu i teraz. I zaczynamy dzisiaj, nie wiem czy, i nie wiem czy regularnie, ale, ale no, w ogóle miałem tak, taka ciekawostka, miałem zacząć od <laughs> początku, przed, jeszcze przed Sylwestrem, żeby ładne życzenia złożyć, yy, ale się nie udało, mamy czwartego stycznia i ten film pewnie będzie za trzy dni. Także jakie są najbliżej święta za trzy dni? O, nie wiem czy będzie widać, czekaj, nie, nie widać, ale szczęśliwego dnia bitej śmietany, bo jednak to wrzucę piątego, czyli jutro. Tak, świętego bitej dnia, wesołego dnia bitej śmietany i hipnotyzmu. Dobra, jako że już jestem tutaj w grze, e, jeszcze na moje usprawiedliwienie chciałbym dodać, że robiłem streamy czasami, <laughs> tak dwa razy zrobiłem. Jak was nie było, to wasza wina. Gdzie ja mam iść? Dawno w to nie grałem, szczerze mówiąc, bardzo dawno. E, więc jak się zepsuje, to po prostu czas zawsze so, sam naprawiać, a nie po to, to, to gram czyjeś mapy, żeby, żeby po prostu ten, żeby po prostu się męczyć. Difficulty. E, dobra, tyle się ustawiałem, teraz to przynajmniej <laughs> jakoś wygląda. Po prostu chodziło o to, że wersja jakaś jeden osiemnaście, to jest jeden dziewięć, to jest stara mapa. E, ale tak, trudność, my jesteśmy giga mocni. Pół? Pół serca, pół serca! Ekspert! Timer! On screen. Nie, nie, będzie, musi być. No i co? Zaczynamy. Ogólnie możecie pisać, dobra, ja tu się już przygotuję. Chwila rozgrzewka, hu, hu, hu. Zdechnę, nie zdechnę, dobra. Yy, czy ty serio mówisz, <laughs> że ten timer jest tutaj, na środku? O, chwila, jeszcze raz. Szczerze to nie potrzebuję takiego stopera na środku ekranu. Sam sobie zmierzę czas i się będzie wyświetlał. Yy, a możecie pisać mi w ogóle w komentarzach, ile wy zrobiliście. I co robi ten licznik tutaj? Co tu robi licznik? Wypada. Zginąłem. No dobra, no najwyraźniej się nie da usunąć tego licznika. Teraz zginąłem tylko dlatego, żeby sprawdzić, czy tego usunąć. E, tak, i schodzimy teraz z góry. Możecie pisać swój czas, czy wam się udało, czy nie. Danger, keep out! Uff. Ja mam to jakoś inaczej coś... A nie, dobra, bo kontrol kliknąłem. Dobra, ja schodzę na dół. O Boże, tu muszę zrobić sto osiemdziesiąt. No i lipa. Uuu, jakaś jaskinia. Nie mam sprintu na tym guziku, którym bym chciał mieć, szczerze mówiąc. Ale trudno, lecimy. Nie boimy się takich wyzwań tutaj. To jest starsza wersja. Dobra, mamy minutkę. Mamy już minutkę. Oczywiście wyścig się liczy tylko na ekspercie. Jo, co mam taką ogromną tą? Sensitivity. Dobra. E... Psz. <laughs> O, myślałem, że zginąłem.
Myślałem, że już wącham kwiatki od spodu. Nie wiem, na ile bloczków mogę spaść jako specjalista z gry, ale chyba na cztery mogę spaść maksymalnie. Dlatego muszę... To jak spadnę, zginę? Nie! Dobra, na cztery mogę spaść. A teraz tak za przeproszeniem. Gdzie tu mam zejść? Bo tu zginę, tu zginę. Ej, nie, tu nie ma zejścia. Chociaż, a dobra, jest, dobra. Nieważne, sorry. Sorry, jest zejście. Jest zejście. Dobra, minuta. Dobra, myślę, że content schodzenia z góry jest trochę do pominięcia, bo tu się nic ciekawego nie dzieje. Żadnych śmierci nawet nie ma. Nic specjalnego. Muszę pamiętać o tym, że mam pół serca cały czas. To jest najgorsze. Dobra, jest! Udało się! Jesteśmy w lesie, w dżungli. W miejskiej dżungli. E, dobra, na drzewa może... Że nie będę wchodził. Cholera, tu chyba muszę. Albo nie muszę. Dobra. Szczerze to z drzewa bym nie chciał spaść. No tu chyba nie zginę. O kurde, dobra, teraz czas na skok wielki. O, muszę, tylko najgorzej jest to, bo ja muszę mieć na kontrolu palce cały czas. <gasps> Ale było blisko, serio, dobra, nie mogę być tak pochylony w dół cały czas, bo, bo nie, nie widać. Zapominam cały czas, to jest takie skupienie po prostu włączone. Po prostu trzydzieści tysięcy razy szybciej pracuje mi głowa niż zwykle. Aha, dobra, nie mogę wejść górą. Gdybym miał dwa serca, no to bym mógł po tych drzewach skakać, przecież to byłby luz, a tak to muszę jakieś takie skoki wykonywać, jak jakaś małpka w zoo. Jak małpka w zoo, dobra. Jesteśmy już prawie na prostej. Znaczy nie prawie na prostej, tylko dosłownie na prostej. E... O nie. Dobra, Kevin, dobra, piszcie sobie, piszcie sobie, zapisujcie sobie, ile mam czasu. Bo mnie nie dogonicie. Musicie wiedzieć, ile potrzebujecie czasu, żeby mnie dogonić. Mam nadzieję, że to jest checkpoint. Dobra, jest checkpoint w jaskini. Jest checkpoint. Pamiętajcie, macie checkpoint w jaskini. Ja to zrobię tylko, żeby wam pokazać, że macie coś takiego jak checkpoint w jaskini. Posiedzę tu trochę. Posiedzę tu trochę. Nie ma się co martwić. E, ogólnie frajerzy chodzą tu z shiftem. Tak tylko mówię. Tylko frajerzy shiftują w jaskiniach. Jak ktoś shiftuje, jak ktoś shiftuje, to się jego bieg nie liczy.
O! Dobra, udało się. Jest! W końcu potężna lawa. Widzicie, jak się spociłem? Tak się spociłem. No tyle widać, serio, taka świetna kamera. <laughs> Dobra, musimy zejść na dół. Nie wiem po co. Skoro w życiu chodzi o to, żeby być cały czas wyżej. Dobra. To już mo... A nie, dobra, to jest... Nie, tu możemy shiftować, bo to już nie jest ten, bo to już nie jest lawa. Tu już jest nic groźnego i tak nie mogę zeskakiwać jak przed sekundą. Bo zginę. Bardzo łatwo. Dobra, tutaj taki spacerek widzę i szczerze <laughs> więcej osób byłoby lepiej, ale... Problem jest taki, że nie mam więcej osób. Sam jestem. Dobra. Dobra, wspinamy się do góry cały czas. I zaraz <laughs> mam nadzieję, żeby dotrzemy do końca. Bo troszkę się denerwuję, że zaraz spadnę z tej jaskini. Dobra, tędy przejdę. Na razie nie jest jakiś problem w ogóle kompletnie, tylko cały czas jest takie schodzenie w górę, dół. Także to jest ej, fajnie było tak więcej, to takie spychańsko. Wiesz, o co chodzi, ale dobra, teraz trzeba się po prostu pochwalić movementem kobry. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś kobrę w prawdziwym <laughs> życiu, ale tak się rusza, dobra. Ty sobie ze mnie żartujesz. Dobra, nie spaść tutaj. Pustynia sześć trzydzieści. Chyba world record. Ej, tam był jakiś... Ten? Jakaś linka? Ała. Dobra, nie zginąłem. A, błąd mapy, błąd mapy. Ty. Patrz, trzeba być mądrym. Pracuj mądrze, nie ciężko, jak to mawiają. Mhm. Mogę sprint, mogę sprint. Nie wiem, czemu mi na kontrolu czasami nie wchodzi. Może się okazać zgubne. Dobra, pracuj mądrze, nie ciężko. O w dupę, teraz tu może być problem. Dobra, znowu, kto shiftuje ten frajer? A mam sensitivity wielkie. O, o, o. Teraz chirurgiczna precyzja. Te ręce są stałe jak skała. Tutaj nie ma mowy o pomyłce. Ja chyba nie przeskoczę, nie? Ups. Raz chyba mogę dostać, w sensie w Minecrafcie jest coś takiego, że raz jak się dostanie, to się nie dostanie obrażeń od kaktusa chyba, nie? Szczerze, już jestem tak daleko, że wolę nie sprawdzać. No ale w sumie jakbym dostał, to bym spanikował. <laughs> Ej nie, dobra, do pływania sobie już muszę zmienić. Bo to jest to stare pływanie, nie? Ta. Nic mi nie da, że będę shiftował i tak. Znaczy, jaki shiftował? Kontrolował. Dobra, teraz czas na szukanie po prostu powietrza. Grudek powietrza. O, tu mamy już jakieś.
Uuu, ale to jest fajne przynajmniej, bo nie trzeba długo czekać. Wystarczy taki gramik powietrza i możemy po prostu płynąć gdzie chcemy. Siup. Mogę wypłynąć do boku? Nie mogę. No dobra, i to jest luźne. To jest niby poziom ekspert. To jest poziom ekspert. To jest poziom chyba słaby, nie ekspert. Dobra, tu już wypływamy na powierzchnię. Problem jest taki, że trochę długo to zajmuje. Tu zaczerpnę powietrza? Tu nie zaczerpnę. O nie, ej, to mogło mnie kosztować całą grę już. Ej, naprawdę. <gasps> Trzy sekundy. Dwa. Jedno. Jest, wypłynąłem. Na zero byłem. Na zero byłem, kurde. <laughs> Masakra. No tak blisko. Tak blisko do pływania z rybkami po prostu już. Dobra, chyba już mogę wypłynąć, mam nadzieję, na powierzchnię. Tak! Skończyłem. Czemu tu jest pustynia? Nie, jak ja się zawróciłem, to naprawdę nie wiem, co zrobię. Jak ja się tutaj zawróciłem, sobie palnę w łeb chyba. A nie, dobra, widzę inny las. <laughs> Widzę inny las, nie zawróciłem się. Dziesiąta minuta. Dziesięć minut to robiłem. Hmm. Boli trochę. Ja bym to chciał zrobić w minutę kiedyś. To jest mój cel. <laughs> Tam widzę już portal. Czy to będzie Nether, czy... O! <clears throat> Dobra, ale to jest po prostu wkurzające. W sensie nawet nie, że wkurzające, jest tylko żenujące. Jest żenujące, że muszę po prostu wracać do początku. Tylko przez to, że mi sprint przestał działać na chwilę. Nie posprintowałem przez po prostu pół sekundy. Holender. Dobra. Dobra, szybko. Ej, w ogóle mi się czas resetuje jakby jak zginę, czy nie? To, to tak wiecie, tak po... <laughs> Czemu ja to przeżyłem? Ja tu spadłem z dziesięć bloków, spadłem na dół. Co ty gadasz? Dobra, biegniemy, bo ja nie jestem małpa, żeby po drzewach skakać. Oho, dobra. Pajęczyna, pajęczyna, pajęczyna. Dobra, już chyba jest, to już chyba koniec jest, to wygląda jak koniec, albo po prostu kolejny poziom, nie wiem, zobaczę, mam nadzieję. I dobra, i umiemy Soul Sand, żeby być jak najszybciej. <gasps> A, bo to jest dobra, to jest ja się... <laughs> Ja, ja mam nie lecieć dalej, jakby już jestem w tym netherze, tak czy nie? To jest dalej mapa, czy nie ma? A jest, <laughs> dobra, nie wiem, dobra, myślę, że to jakieś takie zaawansowane po prostu technicznie, technologicznie. Dobra, patrz, tutaj, tutaj muszę ominąć wszystkie te wszystkie soul sandy, gdyż one są po to, aby spowolnić. O kurde, tu nie było tego. Dobra, dla mnie to nawet nie jest wyzwanie tutaj.
Nie wiem jak wy, ale ja już jestem na końcu mapy. W dziesiątej minucie. O kurde, dobra, jakieś niebezpieczne tutaj... Kurde ruchy, no nie, i znowu muszę po tym Soul Sandzie lecieć. Dobra, macie szansę, o znowu to <laughs> samo. Macie szansę mnie dogonić. Żartowałem, nie ma takiej opcji, dobra. Jeszcze raz. Tutaj. Tutaj. Do góry. Sobie serio przełączył z tego kontrola, bo się źle czuję. Dobra, teraz... <laughs> Zapomniałem, że nie mogę spaść. Po prostu chciałem powiedzieć, jak, jak zawsze teraz w parkurze się odpalę, bo mam już mój przycisk y, funkcyjny z myszy i zapomniałem, że mam pół serca. No, to mógł być problem lekki. No ale dobra, teraz to już lecimy bezproblemowo. To musimy... <clears throat> Ja nie wiem, od czego to zależy, że czasami spadam po prostu dziesięć bloków, nic mi się nie dzieje, czasami spadnę dwa i, i po prostu już dawno po mnie. Nie wiem, nie rozumiem. Przeszkadza mi strasznie ten timer na środku, ale się go nie da wyłączyć. Autorzy najwyraźniej mapy się nie znają. O, to było bliskie. Dobra, spróbuję tak, dobra. Teraz może być kurde problem. Chyba że tu coś mamy. Znowu kto shiftuje ten frajer. Dobra, jest przejście podziemne. Jak z kreciska bym po prostu wychodził. Z norki kreta. <laughs> O, udało się. Norka kreta jest moja, dobra, wyścig to jest. No kurczę, no nie mogę się wbić na te dziady. Dobra, dobrze, dobrze, że umiem skakać. Uuu. <laughs> Dobra, teraz jakieś, o, jakieś ognie piekielne. Ja myślałem, że to już koniec będzie. A tu nie. Dobra, tędy. Czemu ja nie mam dobrego czasu reakcji po prostu, żeby odejść od tego? Naprawdę nie wiem. Chciałbym. Chciałbym przejść. Dobra, wróciliśmy do ogni piekielnych teraz. I chyba tu zginąłem w tym miejscu nawet. Dlatego pójdę inną drogą. Tak. To jest raczej logiczne. <laughs> O nie, no co ty gadasz? Tu mogę, <laughs> mogę po rondzie jedynie przejść, ale wyrąbane mam w to rondo. <laughs> Tak szczerze mówiąc, nie robimy żadnych rond po prostu. Czas już mam taki słaby, że to jest po prostu dramat. Że taki mistrz po prostu movementu jak ja Musi się tyle męczyć. Dobra, już jesteśmy pod końcówkę. Teraz nie zginąć głupio. Dobra, pamiętajcie, ruchy. Ruchy płynne. Płynność ruchów jest najważniejsza i skupienie. Jest, już kończę. Dobra, czy pewnie jakiś poziom endowy będzie. Na stówę. Na stówę. Endkill. Myślałem, że to będzie endowy, ale dobra. Wspinanie się pod górę git. Bo, <laughs> bo wspinając się do góry, nie możemy spaść w dół. Tak. Mam nadzieję. <laughs> Oho. Już widzę tu bloczki z endu. Już widzę, tu myśli, że cię nie widzę. Ja już cię dawno wyczaiłem. Może to jest do interpretacji taki mały bloczek oznaczający, nie wiem, koniec wszystkiego i, i w ogóle. Tak. Dobra. Ty, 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 ty. Dobra, <laughs> nie chcę dostać tego copy strike'a. Jestem w dziurze i teraz, dobra, muszę trafić do portalu, bo tam dalej nie mam iść, nie? To był taki ten... Takiego żarciocha by mi zrobili. Jestem dziewiętnaście dwadzieścia dziewięć. Rekord świata chyba pobity. Idę chyba na olimpiadę. No dobra, z takim czasem to ja chyba mogę na olimpiadę podbijać, nie? Będzie takie <laughs> specjalne ten... Specjalna konkurencja Minecraft Half Heart Race, czy coś <laughs> takiego. Dobra, tyle, na rado za rok.